Czy wiesz, że w Polsce ponad milion osób z niepełnosprawnościami nie pracuje zawodowo, chociaż mają cenne umiejętności, które mogliby z powodzeniem wykorzystywać na otwartym rynku pracy? My wiemy, jaki potencjał tkwi w osobach z niepełnosprawnościami. Wiemy, że ograniczenia wynikające z niepełnosprawności wcale nie umniejszają Twoich kompetencji. Spróbuj teraz! Dla osiemdziesięciu pięciu procent polskich pracodawców brak rąk do pracy jest jedną z głównych barier rozwoju ich organizacji. To szansa dla Ciebie! Od dwa tysiące czwartego roku nasza Agencja Zatrudnienia łączy kandydatów posiadających orzeczenie o niepełnosprawności z pracodawcami. Specjaliści agencji przygotowują kandydatów do pracy, rozwijają ich kompetencje i umiejętności zawodowe, udzielają wsparcia w trakcie poszukiwania pracy i w początkowym okresie zatrudnienia. Jak to robimy? Oferujemy cykl konsultacji zawodowych, psychologicznych i prawnych, szkolenia oraz wsparcie JobCraftera. Nasza innowacyjna metoda jobcraftingu pozwala oddziaływać jednocześnie na osobę poszukującą pracy i na pracodawcę. Dzięki tej metodzie jesteśmy bardzo skuteczni w zakresie rekrutacji, a nasi kandydaci z niepełnosprawnościami na długo utrzymują zatrudnienie. Współpracujemy z pracodawcami, którzy doceniają, że w ich firmach budujemy przyjazne i angażujące środowisko. Oferujemy usługi rekrutacyjne dla firm różnych branż i sektorów, dzięki czemu kandydaci zgłaszający się do nas szybko znajdują zatrudnienie. Ich niepełnosprawność nie stanowi przeszkody, bo wraz z pracodawcami dopasowujemy oferty pracy do możliwości kandydatów. Nasz zespół specjalistów chętnie podzieli się swoim doświadczeniem. Jeśli szukasz pracy albo szukasz pracownika, skontaktuj się z nami.